To tego typu wydatki mogą pomniejszać jego podatek dochodowy do zapłaty. Jeśli będziemy mieli sytuację, w której wystąpi strata w naszej spółce, no to czasami możemy również się mierzyć z tematem podatku minimalnego, tak zwanego, czyli że musimy zapłacić podatek dochodowy pomimo tego, że w spółce mieliśmy stratę.
Mhm. Mhm.
Więc korzyści, jakie mogą być związane z takim podejściem, polegają na tym, że
Dzień dobry drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku ponownie gościmy Filipa Biegun z kancelarii F-Tax. Tak? Naszego.
zgadza się, kancelarii i biura rachunkowego.
Tak, nasz gość jest doradcą podatkowym ze stażem ile? 7 lat?
No, już będzie 7 lat, tak.
7 lat, tak. Dzisiaj sobie odpowiemy na bardzo ważny temat albo pytanie, czyli mianowicie jak wyciągać pieniądze ze spółki z o.o., bo większość z Was dalej idzie do księgowej i mówi: droga księgowo, chciałbym założyć spółkę z o.o., a księgowa mówi: odpuść sobie, bo podwójne opodatkowanie, dywidenda i nie dasz rady, chłopie, a tu na JDG masz zajebistą sytuację, bo wyciągasz pieniądze, kupujesz hot dogi na Orlenie i nie musisz brać na to żadnej faktury. No i tu chcielibyśmy trochę Wam pomóc w tych wszystkich pytaniach i sugestiach i trochę powalczyć z Waszymi księgowymi i mianowicie odpowiemy sobie na pytanie, jak mamy pieniądze na spółce z o.o., w jaki sposób mogą być przetransferowane do naszego konta prywatnego. No i tak się złożyło, że akurat Filip czuje się swobodnie tutaj w tym temacie, więc nie przeciągając, zaczynamy. Pierwszy, taki najbardziej popularny, najlepszy sposób w 2025 roku, bo to warte zaznaczenia.
Jasne. Myślę, że takim nadal najczęściej spotykanym sposobem, najbardziej popularnym wśród przedsiębiorców, to jest taka klasyczna, dobra faktura od wspólnika, który prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą i po prostu fakturuje za to, co robi swoją spółkę.
Hmm. Mhm.
I wokół tego tematu narosło naprawdę sporo niedopowiedzeń, sporo mitów i sporo wątpliwości. A tymczasem z mojej perspektywy no, sprawa jest dość prosta. Po prostu możemy tak robić, możemy tak działać, natomiast powinniśmy to zrobić z głową. To znaczy powinniśmy zadbać o to, żeby usługi, które są wykonywane przez wspólnika i fakturowane przez niego w ramach prowadzonej przez niego działalności gospodarczej, po prostu dały się wytłumaczyć realnymi potrzebami biznesowymi spółki.
Mhm.
To znaczy, jeśli spółka by takich usług potrzebowała i kupiłaby je od podmiotu niepowiązanego, to nie ma przeszkód ku temu, żeby te usługi były wykonywane przez wspólnika, tak, który taką działalność prowadzi i który ma kompetencje, kwalifikacje ku temu, żeby takie usługi rzeczywiście wykonywać.
Mhm. Mhm.
Poza tym oczywiście trzeba zadbać o to, żeby wynagrodzenie za takie usługi było na mniej więcej rynkowym poziomie.
Mhm.
To znaczy, jeśli twierdzę, że wspólnik wykonuje usługi marketingowe na rzecz swojej spółki, no to powinna to być kwota, która odpowiada mniej więcej temu, co można spotkać na rynku przy wykonywaniu tego typu usług przez podmioty niepowiązane.
Mhm.
Trzeci element, na który również trzeba zwrócić uwagę, to to, żeby te usługi były w jakiś sposób udokumentowane. To znaczy, jeśli mówimy, że wspólnik wykonuje usługi niematerialne, no bo z takimi usługami się najczęściej spotykamy w tego typu przypadkach, no to powinniśmy zadbać o to, żeby jednak istniały jakieś dokumenty materialne, które potwierdzają to, że takie usługi rzeczywiście były wykonane, na przykład korespondencja, jakieś raporty, jakieś notatki ze spotkań i inne rzeczy, które w razie jakiejś weryfikacji, kontroli ze strony Urzędu Skarbowego możemy po prostu pokazać jako dowód na to, że takie usługi rzeczywiście były świadczone.
Mhm. Mhm. Okej. Ja tu ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że właśnie bardzo ważny aspekt poruszyłeś, czyli właśnie zadbanie o korespondencję, o te ślady, które potwierdzają wykonanie tej usługi. Niejednokrotnie miałem kontrolę z Urzędu Skarbowego, czy jakieś czynności sprawdzające i ilość pytań, które są naprawdę dociekliwymi pytaniami na zasadzie, jak doszło do współpracy, kto po drugiej stronie reprezentował podmiot, w jakich okolicznościach się poznaliście, jak była dostarczona ta usługa albo w jaki sposób była zapłata za tą usługę. To w większości przypadków się ludzie zamykają w takiej pułapce, że okej, dobra, jest faktura, jest przelew, to usługa była wykonana. Rzeczywiście jest to mocny fundament, ale jednak ja wiem, ile urzędnik skarbowy może zadać pytań dookoła, które prawdopodobnie mają na celu wykazanie, że być może taka współpraca była fikcyjna, nie?
Dokładnie tak. Natomiast to, co powinno wybrzmieć w tej rozmowie, to to, że to nie jest tak, że urzędy skarbowe z automatu kwestionują tego typu rzeczy, tak?
Mhm.
Nie jest tak, że urzędy skarbowe twierdzą, że nie można, że nie jest dopuszczalna sytuacja, w której wspólnik fakturuje własną spółkę za wykonywane przez niego usługi. Nie, absolutnie tak nie jest.
Mhm.
Możemy tak zrobić, przysługuje nam prawo do tego, żeby tą relację sobie w taki sposób kształtować, natomiast powinniśmy zadbać o te kilka elementów, o których sobie teraz rozmawiamy, tak? W szczególności ta kwestia dokumentacji, którą ty słusznie teraz zresztą podniosłeś.
Mhm. Możesz podać jakiś przykład takiej zdrowej współpracy pomiędzy spółką a JDG-iem?
Mhm. Jasne. Najbardziej...
Chodzi mi właśnie o te kwestie niematerialne, nie? Te czynności niematerialne, nie? Które poruszyłeś.
Jasne. To tak jak wspomniałem, zawsze powinniśmy zadbać o to, żeby usługi, które przyjmujemy, że wspólnik czy też inny podmiot powiązany wykonuje na rzecz spółki, były zgodne z kompetencjami i kwalifikacjami, jakie dana osoba posiada.
Mhm. Mhm.
Czyli przykładowo, jeśli mam wspólnika z backgroundem finansowym, który w przeszłości, powiedzmy, pracował w biurze rachunkowym jako księgowy, no to jak najbardziej dające się wykazać jest to, że ten wspólnik rzeczywiście jakieś usługi księgowe na rzecz swojej spółki wykonuje.
Mhm. Mhm.
Czyli na przykład księguje faktury, sporządza sprawozdania finansowe i wykonuje inne rzeczy, które można...
Bądź analizuje na przykład rynek nieruchomości w tym wypadku.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Jeśli ktoś ma background marketingowy albo background w zakresie business developmentu, no to nie ma przeszkód ku temu, żeby taki wspólnik, taki udziałowiec fakturował spółkę za usługi w zakresie rozwoju biznesu, sprzedaży czy też marketingu.
Mhm. Jasne. No i chyba tutaj Warte podkreślenia, że jakby podwykonawca nie może brać więcej za usługę niż ta spółka z o.o. ma tego przychodu, nie? No bo <laughs> nie możemy więcej fakturować niż rzeczywiście spółka zafakturowała swojego kontrahenta.
Dokładnie tak, no bo gdyby tak było, no to byłby pewien asumpt do twierdzenia, że te usługi są po prostu nierynkowe, tak?
No. Okej, dobra.
Poza tym jeszcze powinniśmy pamiętać o tym, że jeśli będziemy mieli sytuację, w której wystąpi strata w naszej spółce, no to czasami możemy również się mierzyć z tematem podatku minimalnego, tak zwanego, czyli że musimy zapłacić podatek dochodowy pomimo tego, że w spółce mieliśmy stratę, więc tym bardziej nie powinniśmy. <laughs>
Zostawiłeś dużą lukę informacyjną, czym jest podatek minimalny.
No, podatek minimalny to jest taki kolejny wymysł naszego polskiego ustawodawcy, który został uskuteczniony po to, żeby zmniejszyć, zminimalizować lukę w CIT, w podatku dochodowym.
Okej.
No i w skrócie chodzi o to, że jeśli spółka z o.o., przykładowo spółka z o.o., ma zbyt niską marżowość, ona przez ustawodawcę została wyznaczona na poziomie 2% udziału dochodów w przychodzie, albo ma stratę, to w pewnych sytuacjach taka spółka, pomimo tego, że miała stratę, musi zapłacić mimo wszystko CIT. Co jest oczywiście sprzeczne w ogóle z ideą CIT-u.
Ale CIT od jakiej kwoty?
No właśnie.
No mam 500 000 straty, to od jakiej kwoty?
Tak.
Od straty płacę CIT?
I znowu cię pewnie nie zaskoczę, sposób liczenia tej podstawy opodatkowania i podatku jest oczywiście bardzo, bardzo skomplikowany.
Czy... Dobrze, to na indywidualnych konsultacjach będziesz to tłumaczył.
<laughs> Dokładnie tak.
Dobra, plus taki, że mamy elastyczność, jeżeli chodzi o wypłaty tych świadczeń, wynagrodzeń, czy w tej zamkniętej współpracy. No minus taki, że po drugiej stronie no, też często ludzie zakładają spółkę po to, żeby na przykład nie płacić ZUS-u, nie? W tym wypadku no, musimy mieć tego JD-a, więc zakładając, że tam pomijając te pierwsze miesiące, później mamy tą składkę ZUS-owską. Przypomnij proszę tylko, ile wynosi składka ZUS-owska dla jednoosobowej działalności gospodarczej w 2025 roku.
Jasne. No to taki duży ZUS w przypadku jednoosobówki to jest około 1800 zł co miesiąc.
Mhm. Mhm.
Oczywiście mamy po drodze ulgę na start, mamy mały ZUS Plus i takie rozwiązania, które służą temu, żeby ten ZUS zmniejszyć, no ale generalnie defaultowo duży ZUS to jest właśnie ten poziom, o którym powiedziałem.
Mhm.
Niezależnie oczywiście mamy również znienawidzoną przez wszystkich przedsiębiorców składkę zdrowotną.
Mhm.
I oczywiście składka zdrowotna zależy od tego, jaką mamy formę opodatkowania.
Mhm.
Natomiast no, w takich realiach, których możemy się spodziewać już od przyszłego roku, no to można powiedzieć, że ta składka zdrowotna będzie w dużej mierze uzależniona od wysokości dochodu na skali albo na liniówce, albo od przychodu, czyli w przypadku ryczałtu będziemy mieli składkę zdrowotną tak naprawdę uzależnioną od tego, jak wysoki mamy przychód z działalności.
Mhm. Okej. Dobrze, to mamy fakturę. Jako pierwszy, Najczęściej używany, najbardziej popularny, najfajniejszy pomysł. Co dalej?
I tak, innym sposobem, albo też można powiedzieć grupą sposobów, które bardzo często są spotykane i które też warto rozważać, to są metody związane z tym, żeby zutylizować, wykorzystać kwotę wolną od podatku, która przysługuje każdemu podatnikowi, każdej osobie fizycznej w Polsce.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tu mamy takie rozwiązania jak powołanie, czyli wypłata wynagrodzenia za pełnienie funkcji członka zarządu. Mamy również sławetny artykuł 176 KSH, czyli tak zwane powtarzające się świadczenie niepieniężne. I mamy również wynagrodzenie z tytułu pełnienia funkcji prokurenta. I wszystkie te rozwiązania cechują się tym, że przychód, jakie wspólnik, czy też ewentualnie prokurent otrzymuje z tytułu pełnienia takiej funkcji, są opodatkowane skalą podatkową, zasadami ogólnymi.
Mhm. Mhm.
Czyli mamy w tym zakresie kwotę wolną od podatku 30 tysięcy złotych rocznie,
Mhm.
a do kwoty dochodów wynoszącą 120 tysięcy złotych rocznie mamy 12% PIT-u.
Mhm.
Czyli tak naprawdę wypłata wynagrodzenia z tych tytułów, dokładnie, wypłata wynagrodzenia z tych tytułów opłaca się tak naprawdę, można powiedzieć, tylko do kwoty maksymalnie 120 tysięcy złotych rocznie, no bo powyżej tej kwoty możemy już wejść w drugi próg podatkowy, czyli 32%.
W każdym z tych trzech sposobów,
I oczywiście każdorazowo powinniśmy jeszcze weryfikować, czy osoba, do której wypłacamy takie wynagrodzenie, nie ma czasem innych przychodów, które również mogą być zaliczane do skali podatkowej. Bo jeśli tak będzie, dokładnie, jeśli tak będzie, no to one oczywiście będą lądowały wszystkie w tym jednym worku pod tytułem skala podatkowa.
bo możemy przekroczyć. Jaka jest nagroda za przekroczenie progu 120 tysięcy?
Nagrody mogą być dwie.
Okej.
Możemy zapłacić podatek dochodowy według stawki najwyższej w przypadku skali, czyli 32%.
Okej.
No a jeśli mocno się postaramy, no to możemy wejść w tak zwany trzeci próg podatkowy, czyli tak zwaną daninę solidarnościową, czyli 4% dodatkowego ekstra podatku od nadwyżki dochodów ponad 1 000 000 złotych rocznie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo dochody z tych tytułów, o których sobie powiedzieliśmy, też się do tej podstawy obliczenia daniny solidarnościowej wliczają.
Dobra, chciałbym wejść jeszcze tylko tutaj głębiej. Mamy spółkę i mamy te trzy sposoby, o których powiedziałeś. Pierwszy sposób to jest właśnie wynagrodzenie członka zarządu, więc jak rozumiem, muszę być w KRS-ie, widnieć jako członek zarządu, prezes, wiceprezes i tak dalej, nie?
Tak. Zgadza się. Tak.
I to jest rzecz jasna. 120 koła mogę sobie przewalić na konto prywatne, załóżmy 10 koła co miesiąc, tak? To jest sytuacja prosta.
Tak jest.
Z poziomu osoby prywatnej płacę 12% podatku PIT.
No w skrócie tak, bo tu oczywiście spółka pobiera podatek, działa jako płatnik, no ale to efektywne opodatkowanie, no to zamyka się w tej stawce, o której powiedziałeś.
Mhm. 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 Te 120 koła jest kosztem dla spółki?
Tak.
Okej, dobra. Czy tu mamy jakąś relację z ZUS-em?
Jasne. ZUS-u na szczęście nie mamy, przynajmniej na razie.
Mhm. Okej.
Natomiast obecnie mamy niestety składkę zdrowotną.
Mhm.
Obecnie, bo kiedyś jej nie było, która wynosi 9%, czyli 9% od dochodu, od wypłaconych kwot spółka musi dodatkowo pobrać jako płatnik.
Mhm. Czyli mamy 12 PIT-u i 9% składki zdrowotnej.
Dokładnie tak. To mamy przy wynagrodzeniu członka zarządu.
Okej, dobra. Lecimy do tego środkowego elementu, czyli powtarzające się świadczenia.
Powtarzające się świadczenia pieniężne.
Mhm.
Tutaj opodatkowanie, sprawa z podatkiem dochodowym wspólnika i kosztami jest taka sama jak w przypadku wynagrodzenia członka zarządu. Różnica jest taka, że nie mamy składki zdrowotnej.
Dobra, to teraz idąc do trzeciego sposobu, gdybyśmy mogli wejść głębiej, bo tak, tu musimy być w zarządzie, tu musimy być wspólnikiem. Trzeci sposób.
Tak, trzeci sposób jest bardzo ciekawy i nie tak często spotykany, ponieważ polega na tym, że w spółce powołuje sobie prokurenta, czyli osobę, która nie jest członkiem zarządu i która nie musi być nawet wspólnikiem i która jest ujawniona w KRS-ie jako prokurent, ale która może reprezentować spółkę na zewnątrz.
Mhm. Mhm. Mhm.
Często pełnomocnik spółki.
Czyli taki wysokiej rangi pełnomocnik spółki.
Dokładnie tak.
Mhm.
I to jest szczególnie atrakcyjne w takiej sytuacji, w której chcemy zaangażować w sprawę spółki jakąś osobę, która nie chce być w zarządzie i która nie chce z tego powodu na przykład ponosić ryzyk dotyczących tego, że ktoś jest w zarządzie spółki i w pewnym sensie odpowiada za to, co się w spółce dzieje.
Mhm. Mhm. Mhm.
I w takiej sytuacji wynagrodzenie prokurenta z perspektywy podatkowej również jest zaliczane do skali podatkowej, czyli mamy te 12, 32% i 30 tysięcy kwoty wolnej.
Mhm. Mhm.
Mamy koszt podatkowy po stronie spółki, mamy również składkę zdrowotną, natomiast różnica polega na tym, że zgodnie z takim najnowszym podejściem skarbówki, jeżeli prokurent ponosi jakieś koszty związane z pełnieniem swojej funkcji, na przykład kupuje sprzęt albo na przykład ponosi koszty transportu, biletów kolejowych i inne tego typu koszty, to tego typu wydatki mogą pomniejszać jego podatek dochodowy do zapłaty.
Mhm. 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 Okej.
Czyli mam większą elastyczność, jeśli chodzi o kształtowanie podstawy opodatkowania niż w przypadku członka zarządu.
Na zminimalizowanie PIT-u. Mhm. Mhm. Okej, dobra. Brzmi to dobrze, każdy coś sobie dopasuje. Dobra, czyli teraz trzeci sposób, który jest innym sposobem na wypłatę środków ze spółki z o.o.
Jasne. Trzeci sposób, też bardzo często spotykany w praktyce, to jest stary, dobry, klasyczny najem od wspólnika do spółki.
Okej. Mhm.
No i przedmiotem takiego najmu może być oczywiście nieruchomość, która jest przykładowo wykorzystywana na potrzeby spółki, jako siedziba, jako jej biuro, ale to też mogą być ruchomości, na przykład sprzęt komputerowy albo samochód.
Mhm. Mhm. Okej. I teraz jaka jest relacja podatkowa? No bo na poziomie pewnie PESEL-u mamy jakiś podatek?
Tak. No w większości przypadków tego typu ruchomości, nieruchomości są wynajmowane w ramach najmu prywatnego.
Mhm.
No i w takiej sytuacji po stronie osoby fizycznej mamy podatek ryczałtowy od najmu, czyli 8,5% do 100 tysięcy złotych rocznych przychodów i 12,5% od nadwyżki ponad ten próg.
Mhm.
Natomiast po stronie spółki, zakładając, że to, co spółka wynajmuje, jest potrzebne dla jej działalności, to jest po prostu koszt podatkowy.
Dobrze, i tu chyba też musimy zwracać uwagę na tą rynkowość, nie? Czyli żeby te stawki były rynkowe i rzeczywiście gospodarczo uzasadnione, jeżeli chodzi o potrzeby spółki.
Masz rację. Z perspektywy tego, żeby Urząd Skarbowy nie kwestionował tej relacji tych wypłacanych kwot, powinniśmy również zadbać o to, żeby te kwoty za najem były ustanowione na rynkowym poziomie.
Mhm. Tu sytuacja wydaje się być bardzo prosta. Mam nieruchomość, wynajmuję do spółki, bądź też mam samochód, wynajmuję do spółki, spółka mi płaci. Ta relacja może trwać przez x czasu, możemy sobie rolować, aneksować w dowolnym momencie, zmieniać parametry tej umowy. Jeżeli nam nie potrzeba tych pieniędzy ze spółki, to po prostu zawieszamy tą umowę najmu, temat zamknięty.
Zgadza się. Natomiast, żeby nie było zbyt prosto, <laughs> powinniśmy jeszcze pamiętać o VAT-ie, ponieważ no niestety, ale zgodnie z aktualnym podejściem urzędów skarbowych, najem ruchomości, nieruchomości jest działalnością, która może podlegać VAT.
No, zaczyna się. Mhm.
I to niezależnie od tego, czy wspólnik, który tego typu rzeczy wynajmuje do spółki, prowadzi działalność gospodarczą w CIDG.
Mhm.
To jest niestety coś innego.
Mhm.
No i z tej perspektywy powinniśmy zawsze sprawdzać, weryfikować, czy aby czasem to, co robimy w ramach najmu, po prostu powinno podlegać opodatkowaniu VAT.
Mhm.
No bo jeśli tak będzie, no to oczywiście wspólnik musi fakturować spółkę.
Mhm.
Spółka może mieć, ale nie musi prawa do odliczenia VAT z takiej faktury. Spółka powinna płacić na rachunek firmowy wspólnika i jeszcze kilka innych formalności i konsekwencji byśmy po drodze znaleźli.
Okej, dobra. Czyli diabeł tkwi w szczegółach.
Zgadza się.
Sposób numer 4.
Tak. Sposób numer 4 to jest sposób z kategorii takich, który jest dość rzadko spotykany w praktyce.
Mhm.
A mianowicie polega na tym, że wspólnik jest właścicielem jakiejś wartości niematerialnej.
Mhm.
Z reguły to jest znak towarowy i tenże znak towarowy znajduje się w majątku prywatnym wspólnika i powinien być również zgłoszony do Urzędu Patentowego.
Mhm. Mhm.
Czyli mamy jakieś oznaczenie słowne albo oznaczenie słowno-graficzne, które podlega odpłatnej dzierżawie od wspólnika do spółki.
Mhm. Mhm.
I teraz, jeśli chodzi o perspektywę spółki, to znowu, zakładając, że to wynagrodzenie jest ustanowione na rynkowym poziomie, z reguły to jest kształtowane jako jakiś procent od przychodów spółki, osiąganych dzięki temu, że spółka z tego znaku towarowego korzysta, no to spółka ma u siebie koszt podatkowy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast są pewne wątpliwości co do tego, jak to opodatkować na poziomie wspólnika. Bo oczywiście najbardziej korzystny wariant byłby taki, że opodatkowujemy to tak jak najem prywatny, czyli 8,5, 12,5, w zależności od tego, jak wysokie są te przychody.
Mhm. Mhm.
Natomiast tutaj skarbówka niestety coraz częściej zaczyna twierdzić, że to nie może być przychód z najmu, tylko przychód z tak zwanych praw majątkowych.
Mhm.
Co trochę opłacalność tej koncepcji zaburza, no bo jeśli mówimy, że mam przychód z praw majątkowych, no to mam 12,32 i skalę podatkową.
Okej, czyli po prostu zaczynamy z wyższego pułapu podatkowego.
Dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
Mhm.
No i z reguły niestety wpadamy w ten drugi próg, no bo często jest tak, że przy okazji dzierżawy znaku stosujemy też inne metody wypłaty środków, no i ten podatek wtedy może być dość wysoki.
Mhm. Dobra. Temat numer 5, czyli sposób numer 5.
Tak, temat numer 5 wiąże się z czymś, co bym nazwał takim dość kreatywnym podejściem do tego, czym jest spółka z o.o. i w jaki sposób mogę z niej wypłacać zyski.
Mhm. Mhm.
To znaczy w aktualnym systemie opodatkowania dochodów spółek bardzo korzystne jest zrobienie coś ze spółką, w takim sensie, że na przykład spółka z o.o. zaczyna stosować estoński CIT jako formę optymalizacji podatkowej swoich dochodów, albo wrzucam udziały w tej spółce z o.o.
Mhm.
do fundacji rodzinnej.
Mhm.
Czyli w pewnym sensie trochę zmieniam sposób, w jaki spółka z o.o. zaczyna funkcjonować.
Mhm.
I korzyści, jakie mogą być związane z takim podejściem, polegają na tym, że na estońskim CIT wypłacam dywidendę do wspólników i wtedy ta dywidenda jest opodatkowana na niższym poziomie niż klasycznie.
Mhm. Mhm.
Normalnie mam oczywiście 9 albo 9% na poziomie spółki i potem jeszcze mam 19% na poziomie wypłaty do wspólników.
Tak.
Na estońskim CIT i to efektywnie wychodzi około 26 albo około 34%.
Mhm.
Natomiast na estońskim CIT te procenty wyglądają lepiej, no bo mam albo 20%, jeśli spółka jest małym podatnikiem, albo około 25%, jeśli spółka jest podatnikiem innym niż mały.
Mhm. Mhm.
Natomiast na fundacji rodzinnej te liczby wyglądają jeszcze korzystniej, no bo tak naprawdę mogę całkowicie dzięki fundacji rodzinnej uniknąć podatku od wypłaty zysków ze spółki z o.o. do fundacji rodzinnej. Po prostu wtedy podatku od wypłaty zysków nie mam, bo to jest jedna z działalności gospodarczych, którą fundacja rodzinna może prowadzić. Więc sposób numer 5 bym zbiorczo ujął jako wypłata zysków ze spółki w drodze dywidendy, ale niekoniecznie do wspólników, którzy są osobami fizycznymi.
Rozumiem, czyli na przykład do fundacji.
Tak.
Okej, dobra. No i później wiadomo, że wchodzimy w dalszą relację, czy chcemy te pieniądze na fundację, czy musimy je sprowadzać do PESEL-u, jeżeli tak potrzebujemy.
Dokładnie tak.
Okej, dobra. To była piątka. Temat numer 6.
Sposób numer 6 polega na tym, że wspólnik udziela pożyczki spółce, czyli przekazuje spółce jakiś kapitał.
Mhm.
No spółka w zamian za pożyczkę, w zamian za kapitał wypłaca wspólnikowi wynagrodzenie, czyli odsetki.
Mhm.
I takie odsetki są oczywiście przychodem dla wspólnika, od tego spółka pobiera podatek. Natomiast w związku z tym, że spółka ponosi wydatek na odsetki, no to pomniejsza swój przychód i pomniejsza swój podatek do zapłaty.
Mhm. Okej, dobra. Czyli parafrazując, wrzucam do spółki 100 koła. Jako wspólnik nie ma tu żadnego podatku PCC, no bo jako wspólnik mogę sobie te pieniądze wrzucić.
Tak.
Spółka wypłaca mi określoną stawkę odsetek, niech to będzie stawka rynkowa 8-10% w skali roku i te odsetki są tym sposobem, które transferuje kapitał z konta firmowego do konta prywatnego Mam podatek po stronie PESEL-u, tak? Czyli tu sobie płacę PIT w wysokości jakiej?
To jest 19%, tak jak przy dywidendzie.
19%, jak przy dywidendzie, a tutaj mamy koszt z tytułu odsetek.
Dokładnie tak.
Rozumiem, dobra. No to tu jaki plus widzę, że te umowy pożyczki, one nie wymagają żadnej formy notarialnej, nie? Czyli tak naprawdę można na kolanie sobie umowę pożyczki napisać, można ją rolować w nieskończoność, można ją rozszerzyć o kolejny kapitał, można ją skrócić, zakończyć w dowolnym momencie, można ją aneksować, więc jakby tutaj, jeżeli się dogadamy ze spółką, zakładamy, że się dogadamy, to mamy dosyć duże pole manewru.
Zasadniczo tak.
Mhm. Dobra, czyli mamy 6 tak naprawdę sposobów, w tym, że w tym drugim sposobie były 3 sposoby, więc wydaje mi się, że trochę jest tych opcji do wyboru. Ja jeszcze ze swojej strony mogę podać taki pomysł, że często jest tak, że na przykład mamy jakieś dobro materialne. W przypadku <laughs> na przykład naszej branży ciężko się tutaj nie zgodzić, że sporo naszych inwestorów ma na przykład nieruchomości. No i coś powoduje, że na przykład chcemy mieć tą nieruchomość na poziomie PESEL-u, bo nie wiem, wynajmujemy, bo tak jest lepiej, bo mamy ją wspólnie z żoną. My możemy sobie zrobić jeszcze taki mechanizm jak umowa przedwstępna sprzedaży tej nieruchomości, nie? Czyli w tym wypadku podpisujemy sobie umowę przedwstępną ze spółką z o.o. Spółka z o.o. zobowiązuje się nam kupić tą nieruchomość w ciągu na przykład najbliższej dekady. Nie? No bo umowę przedwstępną możemy sobie zrobić na kolanie. I a konto ceny zapłaty za tą nieruchomość spółka może w dowolnym momencie, kiedy my zadecydujemy, przelewać nam środki do poziomu PESEL-u. Oczywiście można to rolować, można rolować to w nieskończoność, zrobić cesję tej umowy przedwstępnej, natomiast tu mamy dosyć, dosyć duży bufor w przypadku rynku nieruchomości na przelewanie, czyli na transferowanie tych pieniędzy ze spółki z o.o. na nasze konto prywatne. No i teraz oczywiście robi nam się tutaj z jednej strony wierzytelność, tak? No bo w tym wypadku spółka nam przelewa pieniądze na konto prywatne, no i finalnie my powinniśmy kiedyś tę nieruchomość sprzedać do spółki z o.o., sfinalizować, nie? Czyli wpłaca jakby tak zaliczki przez cały ten okres. Natomiast swoboda właśnie tych umów przedwstępnych polega na tym, że zawsze my możemy tą umowę sobie rolować właśnie w nieskończoność, nie? Rok, 2, 3, 5, możemy ją scedować na inną osobę, możemy taką umowę też rozwiązać, czyli w dowolnym momencie możemy z tej umowy zrezygnować, czyli spółka z osobą prywatną się dogadują, że jednak nie podchodzą do tej umowy, no i oczywiście PESEL powinien zwrócić te pieniądze na konto spółki z o.o. I tu jest bardzo ważne to, żebyśmy wiedzieli, co finalnie chcemy uzyskać i co finalnie chcemy ograć i w jakim czasie, nie? No bo zakładając, że gramy na przetrwanie i tam 3-4 lata nam się sytuacja wyjaśnia, być może w tam przyszłym okresie będziemy chcieli dokapitalizować tę spółkę albo będziemy mieć jakiś majątek na przykład ze sprzedaży nieruchomości faktycznie jakiejś innej do poziomu PESEL-u, wtedy te pieniądze możemy zwrócić. I nie sugeruję tego rozwiązania jako takie rozwiązanie, które jest powtarzalne, ale w odpowiednim założonym czasookresie, na przykład do 5-10 dekady, ile tam potrzebujemy, My możemy sobie zrobić taki bridging, który polega na tym, że możemy sobie dowolnie te pieniądze z konta spółki z o.o. przelewać na konto prywatne. Nie? I teraz pytanie, kiedy będzie ten deadline i kiedy to rolowanie się zakończy i w jakim stopniu. I takie właśnie manewry też dosyć często my widzimy tutaj w tym naszym obszarze. No i to też oczywiście nie musi być nieruchomość. To umowę przedwstępną sprzedaży czegokolwiek my możemy zawrzeć, obrazu, samochodu, komputera, co nam tylko przyjdzie do głowy. Natomiast w przypadku nieruchomości chodzi mi o to, że tutaj ten bufor, jeżeli chodzi o ten wolumen, który możemy transferować, jest dosyć duży. Natomiast później coś z tym trzeba zrobić, kiedyś jest ten koniec, można to rolować oczywiście w nieskończoność, natomiast to, co później finalnie można z tym zrobić, to myślę, że będzie dobre pytanie <laughs> do Ciebie na indywidualną konsultację.
Tak, ale myślę, że też poruszyłeś bardzo ciekawy wątek, bo tak naprawdę oczywiście tych sposobów na wypłatę zysków ze spółki z o.o., czy też środków ze spółki z o.o. pewnie byśmy znaleźli jeszcze dużo, dużo więcej. Natomiast powinniśmy zawsze mieć to przemyślane w taki sposób, aby te metody na wypłatę środków ze spółki z o.o. były zgodne przede wszystkim z takimi naszymi zamierzeniami biznesowymi. To znaczy przede wszystkim powinniśmy sobie na początku zadać pytanie, ile my tych środków tak naprawdę potrzebujemy, czy to w ujęciu miesięcznym, czy to w ujęciu rocznym. No i powinniśmy sobie ten poziom pożądanych wypłat dostosować po prostu do możliwości biznesowych naszej spółki.
Tak, bo to trzeba sobie odpowiedzieć właśnie, jaki jest horyzont, co należy z tym zrobić, bo na przykład być może w tej sytuacji, o której ja powiedziałem, będzie ta umowa przedwstępna, czy nawet to, co ty powiedziałeś, umowa pożyczki. Też często są takie sytuacje, że na przykład jest taka fajna forma w polskim prawie, jak na przykład datio in solutum, nie? Czyli na przykład ja tobie udzielam pożyczki, ty mi nie możesz tej pożyczki oddać, ale tak się dziwnie składa, że na przykład masz nieruchomość, nie? No i oczywiście przy koncepcie, w którym my możemy szyć względem na przykład nieruchomości, my być może będziemy wiedzieć, że w przyszłości tę nieruchomość będziemy chcieli schować do tego podmiotu z jakichś różnych aspektów, więc wydaje mi się, że tutaj właśnie parafrazując i kończąc już, musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to ma być powtarzalne, czy to ma być cykliczne, czy to ma być doraźne, przez jaki okres ma to trwać, no i przede wszystkim jakie wolumeny, bo inne zastosowania będą właśnie w obszarze spółka mnie karmi co miesiąc, żebym nie umarł z głodu, czyli właśnie te 100 tysięcy złotych rocznie, czy tam 120 tysięcy złotych rocznie, czyli traktujmy to jako wynagrodzenie, czy rzeczywiście te transfery będą zdecydowanie większe, no bo każdy jest innym graczem na tym rynku. Czy my tak jeszcze już totalnie na końcu powinniśmy zwrócić szczególną uwagę względem właśnie nienarażania się organom skarbowym na jakąś konkretną cechę?
Tych sposobów, manewrów, inżynierii finansowej, jak to nazwać?
Mhm. Ja myślę, że zwróciłbym uwagę na dwie kwestie. Pierwszy element jest taki, że no trudno nie zauważyć, że tak naprawdę takim wspólnym mianownikiem wszystkich tych sposobów na wypłatę środków ze spółki z o.o., o których sobie powiedzieliśmy, jest to, żeby ta wysokość wypłat po prostu była na w miarę rynkowym poziomie.
Mhm.
To znaczy, żebym za bardzo nie przesadzał z tym, że przykładowo chcę sobie wypłacić totalnie nierynkowe pieniądze za coś, co spółka mogłaby kupić na rynku za kwotę dużo, dużo mniejszą.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że na to powinniśmy położyć nacisk.
Mhm.
Natomiast druga kwestia jest taka, że często przedsiębiorcom przychodzą do głowy różne pomysły na wypłatę środków ze spółki z o.o., które niekoniecznie są dobrym pomysłem.
Mhm.
I takim pomysłem, który w mojej ocenie często może być ryzykowny, jest sytuacja, w której spółka decyduje się na udzielenie pożyczki swojemu wspólnikowi.
Mhm.
Z tego powodu, że według takich specjalnych przepisów, które mamy teraz w podatkach, które nazywają się recharakteryzacją, taka transakcja po prostu może być zaklasyfikowana jako wypłata dywidendy, która podlega 19% podatkowi.
Mhm. Mhm.
No i w takiej sytuacji, gdyby te przepisy znalazły zastosowanie, no to Urząd Skarbowy mógł powiedzieć, że wypłata czy też udzielenie pożyczki od spółki do wspólnika po prostu jest opodatkowane jako dywidenda i zażądałby od tego 19% podatku.
Pięknie. Kropka. Drodzy widzowie, bardzo dziękujemy, że dotrwaliście do końca. Zachęcamy Was do odwiedzenia. Właśnie, nie powiedzieliśmy, gdzie można Cię znaleźć.
Jasne.
Instagram, TikTok?
Można mnie znaleźć zarówno na YouTubie, jak i na Instagramie, jak i na TikToku.
Dobrze. Tak, czyli jako kancelaria, czy jako Filip Biegun?
Jako Filip Biegun.
Jako Filip Biegun, więc wpisujcie po prostu w sociale Filip Biegun. Ja zachęcam, żebyście zerknęli na kanał YouTube'owy Filipa, bo naprawdę fajnie jest zrobiony. Jest więcej takich przykładów i więcej tych wyliczeń, które finalnie widać na ekranie. Jestem na przykład wzrokowcem, więc znacznie mi to pomaga i ten materiał się znacznie lepiej przyswaja, więc wbijajcie do Filipa na kanał YouTube. My się z Wami żegnamy. Zachęcamy standardowo do pozostawienia komentarza. Udostępniajcie materiał, klikajcie dzwoneczki, subskrypcje i co tam jeszcze sobie życzycie.